Cześć, z tej strony Mariusz Karwanecki z mariuszka kropka com. Serdecznie witam Cię już na moim jedenastym odcinku na kanale Pojetyczny Inwestor. E, dzisiejszym tematem będą ekipy remontowe, a dokładniej mówiąc, jak wygrałem sprawę z ekipą remontową. E, może powiedzmy sobie nie doszło do procesu albo doszło do, e, tylko pierwszego spotkania i mediacji, natomiast finalnie ekipa remontowa wypłaciła mi pieniądze. Dlatego chcę pokazać Ci ten case, żebyś zobaczył, że warto walczyć o swoje. Jeżeli wiesz, że nie zrobiłeś nic złego, że jesteś w porządku, e, że to ekipa remontowa coś kombinuje, nie warto odpuszczać. Nawet jeżeli chodziłoby to o, nie wiem, o tysiąc czy tysiąc pięćset złotych. Ale to jest tylko moje zdanie. E, może powiem troszeczkę historii. E, wszystko się zaczęło w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy postanowiłem kupić mieszkanie e, inwestycyjnie na ulicy Wielickiej w Krakowie. I mm, wszystko wyglądało fajnie. Zrobiłem sobie mm, listę ekip remontowych, z którymi chciałbym współpracować, albo gdzieś to było z polecenia, e, albo, e, gdzieś, e, po prostu wyhaczyłem w internecie, e, zobaczyłem, e, dobre, e, opinie na temat firmy, e, a więc, em, a więc wybrałem spośród pięciu czy sześciu listy pięciu czy sześciu firm, wybrałem jedną. No i <laughs> teraz pokażę dosyć ciekawy slajd. E, to jest kierownik, e, mojej ekipy remontowej, która zaczęła u mnie remont o godzinie dziewiątej rano, a to już jest zdjęcie z godziny dziesiątej, jak kierownik tej ekipy, e, wraca ze szpitala już z kołnierzem. No co się stało? Jeszcze, no, chyba przed godziną dziewiątą rozmawiałem z panem Piotrem i mówię: no, panie Piotrze, to ja jadę do pracy, zostawiam, e, panu tutaj klucze, proszę sobie nosić materiał, e, do piwnicy. No i podczas noszenia tego materiału pan Piotr został rażony chyba jak piorunem, spadł ze schodów i <laughs> sobie uszkodził bark, uszkodził sobie kręgi szyjne. No więc, e, bardzo się zmartwiłem i piszę: panie Piotrze, wszystko w porządku, e, już nasza rozmowa troszkę trwała dłużej. No i stwierdziłem, że nie będę pana Piotra męczył, napiszę do niego es em es a wieczorem. No i tutaj jest część naszej komunikacji i piszę tak. E, panie Piotrze, nie może pan zacząć, e, albo pana ekipa bez pana nie może zacząć dalej prac?
A pan Piotr napisał: nie wiem, panie Mariuszku, kiedy dojdę do siebie, a pracownicy to ludzie nieodpowiedzialni, musiałbym być cały czas, ale nawet ruszyć się nie mogę. <laughs> A więc jak on mi napisał, że jego ludzie są nieodpowiedzialni, no to trochę, trochę się zdziwiłem. Stwierdziłem, kurde, no jedyny rozsądny gość na pokładzie, <clears throat> ale no okej, no ekipa się wysypała, nie mam ekipy, co teraz robić, tak? A więc zajrzałem w moją listę, no i zrobiłem sobie taki rating tutaj ekip remontowych. Było ich, a widzę nawet siedem. Tutaj miałem uwagi dotyczące ceny za to mieszkanie. Tutaj jakieś, ta ocena, która jest tutaj, to jest suma oceny za mieszkanie plus um, jakie są moje, że tak powiem, odczucia po rozmowie, po spotkaniu z ekipą remontową. Tutaj oczywiście numery telefonów, adresy e-mail są zakryte. Tutaj akurat to była ekipa numer siedem, pan Piotr, i zastanawiałem się również nad ekipą numer jeden i tą ekipę właśnie wybrałem jako drugą. I to właśnie z tą ekipą miałem mega problem i to właśnie z nimi tak naprawdę się sądziłem. I teraz dzisiaj się mogę z tego śmiać, ale naprawdę nie było mi do <laughs> śmiechu w tamtym czasie, ponieważ to wszystko było jeszcze chyba przed wakacjami. Tutaj nawet mam w kolumnie start napisane, kiedy dana ekipa może zacząć. Także miałem bardzo niewiele czasu. Wiedziałem, że takie remonty generalne mogą trwać nawet trzy miesiące, a ja chciałem zdążyć, chciałem po prostu zdążyć na początek sezonu, koniec sierpnia, wrzesień. No więc zgłosiłem się do ekipy numer jeden. Spotkałem się z panem Tomaszem, ustaliliśmy warunki, a o tych warunkach za chwilę też powiem. Powiem również na końcu, jakie błędy popełniłem w umowie tutaj z panem Tomaszem. Natomiast, no, co się, co się okazało? Do naszej umowy był dołączony taki dokument, gdzie bardzo dokładnie wypisałem rodzaj wykonywanych prac, zakres wykonywanych prac, uwagi i zalecenia, jednostka w metrach, w sztukach albo w metrach kwadratowych i ilość. I tak naprawdę poróżniliśmy się z tą drugą ekipą remontową o punkty elektryczne. To znaczy ciężko powiedzieć, że się poróżniliśmy. To znaczy osoba, czyli pan Tomasz, który był przedstawicielem spółki, on, on jakby dostał ode mnie tą tabelę jako załącznik do naszej umowy, ale chyba nie przeczytał dosyć dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że ja zdefiniowałem jako punkt elektryczny, jako punkt, jako punkt świetlny z włącznikiem. I tych sztuk miało być osiemnaście. Osobno wymieniłem wymianę kontaktów, osobno żyrandole i osobno halogeny.
I razem wychodzi to sześć plus pięć jest jedenaście, plus kontakty jest dwadzieścia jeden, no i trzydzieści dziewięć w sumie takich punktów, gdzie trzeba doprowadzić kable, niezależnie od tego, czy to jest właśnie włącznik świetlny, czy to jest kabel pod żyrandol, czy kabel pod halogen, no a wymiana kontaktów swoją drogą, tak? Czyli dziesięć, było dziesięć sztuk wymiany kontaktów. A więc, a więc przejdę za chwilę, za chwilę powiem, o co dokładnie chodziło. I tutaj możesz zobaczyć plan elektryczny, czyli jak to wszystko było zaplanowane, tak? Czyli gdzie był włącznik, gdzie były gniazdka, albo gdzie powinny być gniazdka i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten plan elektryczny, myśmy oczywiście, myśmy oczywiście tutaj zmieniali małe rzeczy, ale to wychodziło w trakcie remontu, tak, że tutaj ekipa pana Tomasza mi sugerowała, panie Mariuszu, lepiej by było chyba raczej tu to gniazdko, a może wyżej, a może niżej. Także były jakieś odchylenia od tego, od tego planu, ale one były naprawdę minimalne i jakby no, były sugerowane ze strony ekipy remontowej, tak? Także tutaj nie było nawet mowy o tym, żeby ktoś do mnie przyszedł i powiedział: panie Mariuszu, podpiszmy aneks do umowy bez zmiana, tak? Była tak mała zmiana, że w zasadzie nikt się w to nie bawił. No i co dalej? Dalej pokażę Ci, na jakie płatności się umówiliśmy z ekipą remontową. Umówiliśmy się, że wpłacę do piętnastego czerwca pierwszą transzę sześć tysięcy dziewięćset złotych po wykonaniu również pewnych robót, tak? Czyli umówiliśmy się tutaj na ryczałt. Ale oprócz tego oczywiście poprosiłem tutaj pana Tomasza o dosłanie mi harmonogramu. Co prawda harmonogram mi dosłał dopiero dwudziestego piątego czerwca, ale dosłał. Co się stało dalej? Wysłałem drugą transzę według umowy dwudziestego dziewiątego maja. Tutaj jest chyba pomyłka, dlatego że dwudziestego dziewiątego maja to powinna być jako pierwsza data. W każdym razie nieważne. Wysłałem te sześć tysięcy dziewięćset złotych dwudziestego dziewiątego maja. Kolejna transza cztery tysiące dwadzieścia pięć złotych netto szóstego, piętnastego czerwca. No i trzynastego lipca zdarzyło się coś bardzo dziwnego. Żeby było śmiesznie, to był piątek trzynastego. A więc przyszedłem rano na mieszkanie przed pracą. No chciałem zobaczyć, czy wszystko w porządku.
Patrzę, mieszkanie jest puste. No, dzień wcześniej byłem e, u pana Tomasza i umówiliśmy się, że, e, że przeleję mu te pieniążki e, w piątek, więc mm, jak rano wstałem, przelałem te pieniążki, e, czyli tą kwotę cztery tysiące dwadzieścia pięć złotych netto i pojechałem na mieszkanie. Ku mojemu zdziwieniu nie zastałem na mieszkaniu nikogo. E, Mało tego, było tak dziwnie jakoś posprzątane na tym mieszkaniu. Nie bardzo do końca wiedziałem, o co chodzi. Natomiast no, jakiegoś większego, znaczy na pewno się nie spodziewałem tego, że ekipa remontowa może mieszkanie opuścić. No i się zaczęło. Napisałem do pana Tomasza, czy wszystko w porządku. Pan Tomasz nie odpisywał, nie odzwaniał, aż chyba w niedzielę wieczorem napisał do mnie maila. Ja odpowiadając, odpowiadając na tego maila odnośnie zakresu prac, ponieważ pan Tomasz mi napisał, że rozstaniemy się, on dostał ode mnie jakby trzecią ratę i on stwierdził, że tak powiem jednogłośnie, bez w ogóle żadnej rozmowy ze mną, że on zabiera całą ekipę i kończy współpracę. Kiedy się go zapytałem dlaczego, napisał: liczne zmiany z Twojej strony harmonogramu prac, zmiany materiałów, jak i wykorzystywanie pracowników w celu zakupu materiałów, co było w Twojej gestii, uznajemy za celowe działanie. Początkowo ukrywałeś pewne rzeczy, żebyśmy zgodzili się na tę pracę, a teraz powoli zwiększasz zakres prac, nie zwiększając przy tym wynagrodzenia i czasu. I więc tak przeczytałem tę, tą wiadomość i sobie myślę, hmm, bardzo interesujące. Mówię, to odpiszę do pana Tomasza i zapytam, o jaki zakres prac, prac chodzi, bo nie bardzo rozumiem i co ukryłem, bo tego też nie rozumiem. A więc na tego maila nie dostałem w ogóle odpowiedzi. A zatem ja napisałem tutaj na niebiesko mojego maila, a na czerwono zaznacza-, zaznaczyłem, co nie było zrobione według harmonogramu. Czyli pan Tomasz, ja, ja wpłaciłem trzecią ratę trzynastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, a tutaj instalacje hydrauliczne były niedokończone, instalacje elektryczne były również niedokończone. Za chwilę pokażę to na zdjęciach, jak to mniej więcej wyglądało. Natomiast w dalszym ciągu nie dostałem w ogóle odpowiedzi od pana Tomasza, o, jaki, o jakie zmiany z mojej strony chodziło i, i czy właśnie, czy właśnie jakie rzeczy ukryłem, co było powodem tego, że, że coś, że coś było nie tak. Tutaj poniżej Pokażę jeszcze harmonogram prac podesłany przez pan, pana Tomasza, ale dopiero trzy tygodnie po tym, jak podpisaliśmy umowę. No już tutaj powinno mi się za, za, zapalić pomarańczowe światło czy żółte światło, ponieważ ja, ja, ja ten harmonogram miałem dostać jakoś zaraz dwa trzy dni po podpisaniu umowy, natomiast nie mogłem się niego, tego harmonogramu doprosić. Dobrze, że go dostałem, zanim w ogóle zaczęła się cała ta sprawa. A więc co mnie bardzo mocno zastanowiło, to było to, że pan Tomasz mi zarzucił, że, jeszcze raz zacytuję, tutaj się cofnę, początkowo ukrywałeś pewne rzeczy, a teraz powoli zwiększasz zakres, nie zwiększając przy tym wynagrodzenia, jak i czasu. A więc w umowie mieliśmy taki punkt, który mówi o tym, że zmienić ją aneksem do niniejszej umowy można wyłącznie, jeśli zmianie ulegnie zakres pracy. Zmiana ceny oraz zakresu prac wymaga zgody obu stron wyrażonej na piśmie pod rygorem nieważności. Więc ja napisałem do pana Tomasza: Panie Tomaszu, w takim razie, czy e, kiedykolwiek pan się zwrócił do mnie o jakiś aneks, dlatego że ja rzekomo zwiększyłem zakres pracy? E, o co dokładnie chodzi? E, nie dostałem odpowiedzi nigdy e, na to pytanie, także już wtedy była czerwona lampka, że muszę działać e, dosyć szybko. I drugi zarzut naprawdę rozbawił mnie do łez, ponieważ drugi zarzut był taki, że, że były, że wykorzystałem pracowników w celu zakupów materiałów. I teraz uwaga, pracownicy spółki poprosili mnie, czy mogą kupić materiały hydrauliczne w swojej hurtowni, ponieważ im tak będzie wygodniej, będą wiedzieli, co kupić, wiedzą, co leży na której półce, wiedzą, co się sprawdza, nie wszystko jest w Leroy, nie wszystko jest w Castoramie. A więc powiedziałem, w porządku, nie ma problemu, jeżeli chcecie kupić, to później mi to zafakturujcie. Wyślijcie mi fakturę, ja zapłacę. Mało tego, tą fakturę wysłał mi pan Tomasz, z którym, z którym się kontaktowałem, także tą fakturę otrzymałem od niego. I okazało się, że później hydraulicy do mnie przyszli, kilka dni później powiedzieli: Panie Mariuszu, bo no nie kupiliśmy parę rzeczy, no tu nam brakuje kolanka, tu jakieś przejściówki, tu jakieś jedna trzecia cala, z drugiej strony dwie trzecie wyjście, kolanko takie czy inne, tej firmy czy innej. I ja mówię, panowie, no to może po prostu sami pojedziecie i, i kupicie te, te rzeczy, a jak chcecie, może mogę, mogę pojechać z wami, nie ma problemu, tak? Ja nie wiem, co wy dokładnie chcecie, tak? Jeżeli wy y, mówicie mi, że chcecie tej i tej firmy y, kolanka, albo, albo zawory, albo nie wiem, rurki, siakie, owakie, no to chodźcie, przejedziemy się, kupicie, ja zapłacę i tyle. Na co pracownicy przystali, zgodzili się i tutaj właśnie pan Tomasz wyciągnął tą argumentację, że wykorzystywałem jego pracowników w celu zakupu materiału. Ale żeby było śmiesznie, ta rozmowa między mną a paniem, panem Tomaszem była dzień przed tym, jak opuścił mieszkanie i powiedział, że ten wyjazd kosztował go sto sześćdziesiąt złotych. Ja jako nie chcąc się w ogóle z nim jakby kłócić, ani chciałem, mówię okej, w porządku, jeżeli uważasz, że to jest moja wina, proszę bardzo. Dałem do ręki sto sześćdziesiąt złotych za pracę tych pracowników. A więc ten argument, że, że ja tutaj mm, zrobiłem coś niezgodnie z umową, jest całkowicie do obalenia, ponieważ to było na prośbę pracowników pana Tomasza. Mało tego, jeżeli chodzi o zmianę materiałów, również pracownicy mi zaproponowali wymianę ścianki gipsowo-kartonowej na bloczek Ytonga w jednym z pokoi, ponieważ zasugerowali, że no taki, przez taki bloczek będzie stabilniejszy i że w żaden sposób to nie wpływa na czas ich pracy, tak? Także tutaj jest moje wyjaśnienie na pytania sądu na temat tego, na temat zakresu zmiany materiałów. To jest jedyne, co ja pamiętam, o czym rozmawialiśmy, czyli zamiana na jednej ściance gipsu, ścianki gipsowo-kartonowej na bloczek Ytonga. I to <laughs> również zostało jakby wykorzystane albo mi zarzucone przy, przy tym, żeby jednostronnie rozwiązać albo, nie wiem, unieważnić umowę na wykonanie prac remontowych. A więc jak wykonał, wy, wyglądały zdjęcia? To zdjęcia mniej więcej, mieszkanie mniej więcej wyglądało tak, to znaczy e, hydraulika była rozpoczęta, natomiast niedokończona, ściany zostały mm, jakby w takim, w takim stanie jak widać, e, pozostawione. E, wszystkie tutaj mm, punkty świetlne były nieopisane, nie było wiadomo, co jest do czego. E, w ogóle nie wszystkie punkty świetlne były zrobione, nie wszystkie gniazdka były zamontowane. Tutaj oczywiście już jest zdjęcie po tym, jak ja musiałem policzyć, ile mi zostało materiału z tego, co panowie zakupili. A więc ładnie sobie to rozłożyłem na podłodze, zrobiłem zdjęcia i zaprosiłem do współpracy biegłego, biegłego w zakresie opinii konstrukcyjno-budowlanych biegłego sądowego, który sporządził mi właśnie taką opinię razem z wyceną stopnia zaawansowania robót w lokalu. Ponieważ ja już zapłaciłem panu Tomaszowi e, praktycznie brutto to będzie piętnaście tysięcy złotych, tak nawet ponad piętnaście tysięcy złotych, e, to chciałem jakby mieć dowód na to, ile ich praca była warta, biorąc pod uwagę stawki rynkowe i dostęp do takich stawek, które są akceptowalne powszechnie przez sądy, właśnie mają tacy biegli. I tutaj poprosiłem biegłego sądowego o zrobienie takiej opinii konstrukcyjno-budowlanej. Opinia była naprawdę dla mnie, jak ja zobaczyłem tą opinię, byłem bardzo mocno zaskoczony, pozytywnie, naprawdę, no trzydzieści stron konkretów z wyliczeniami, ile metrów czego zostało położonych, ile metrów kabli, ile kosztuje położenie jednego metra kabla, ile kosztuje wyszpachlowanie jednej ściany, ile kosztuje zrobienie jednego, ile kosztuje zrobienie jednego albo jednego gniazdka, tak, w ścianie, wykucie w ścianie, na przykład jeżeli mówimy o ścianach betonowych, jeżeli inne ceny, jeżeli mówimy o ścianach z karton gipsu, tak, albo z bloczka. A więc było to o tyle fajne, że no było ten, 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 ta opinia konstrukcyjno-budowlana była, była bardzo szczegółowa, bardzo szczegółowa, z, z, razem z aktualnymi cenami i usług oraz materiałów, także było to zrobione świetnie. No więc e, pan Tomasz z firmy X nie wiedział o tym, że ja taką opinię konstrukcyjną budowlaną przygotowałem od razu, to był chyba wtorek, w poniedziałek poszedłem do prawnika, szybko zadziałaliśmy, dostałem kontakt właśnie do takiego eksperta, zrobił mi taką opinię. I teraz co się okazało? Okazało się, że biorąc pod uwagę wszystkie moje koszty, jakby koszty wykonanych prac przez, przez pana Tomasza, okazało się, że prace zostały wykonane na jedenaście czy na dziesięć i pół tysiąca złotych, natomiast pan Tomasz dostał do ręki ponad piętnaście, piętnaście i pół tysiąca złotych, z czego, z tego co dobrze pamiętam. A więc, a więc ja wniosłem do sądu o kwotę dwanaście i pół tysiąca złotych, związane z tym, że po prostu udokumentowałem straty związane z tym, że mam opóźnienie w inwestycji, ile mogłem zarobić i przez to nie zarobię, ponieważ w sezonie pokoje są droższe, ile to przez rok wyjdzie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobrze ten wniosek był przez mojego adwokata napisany. A więc skończyło się na tym, że ja zawnioskowałem o dwanaście i pół tysiąca złotych. No i spotkaliśmy się w sądzie.
Spotkaliśmy się w sądzie i na pierwszej rozprawie e, szanowna pani sędzia mówi: panowie, czy próbowaliście mediować? No w sumie ja wstałem, mówię, Wysoki Sądzie, nie, ponieważ no, nie dało się porozmawiać, nie dało się porozmawiać z, z panem Tomaszem tutaj w ogóle, znaczy unikał kontaktu ze mną, jak coś napisał, to zero argumentacji, także nie było szansy nawet mediować. No to, no to sędzia zapytała, czy w takim razie chcą Państwo mediować. No po krótkiej rozmowie adwokatów stwierdziliśmy, czemu nie. Wyszliśmy z sali i zaczęliśmy rozmowę. Rozmowę zaczęliśmy najpierw między swoimi adwokatami, później adwokat pana Tomasza, reprezentujący spółkę, przyszedł do nas i mówi, no tu pan Tomasz sugeruje tam cztery tysiące złotych, na co ja powiedziałem, że to nawet to nie ma szans nawet, bo to nawet nie pokryje moich kosztów sądowych, kosztów, które mam za adwokata i tak dalej. A więc powiedziałem, że sześć tysięcy to jest absolutne minimum i nie zejdę złotówki do tej kwoty, po czym pan Tomasz się zgodził. A więc skąd te sześć i pół tysiąca, to za chwilę powiem. Pan Tomasz poprosił o rozbicie na trzy raty tej kwoty sześciu tysięcy. Natomiast ja się zgodziłem na to, czyli miesiąc po miesiącu ma mi pan Tomasz wypłacać po dwa tysiące złotych przez trzy miesiące. I wyobraźcie sobie, co się stało. No, pan Tomasz mi tych pieniędzy nie płacił, mimo ugody sądowej. Pan Tomasz mi tych pieniędzy nie zapłacił, a więc ja się zgłosiłem znowu do adwokata. Wysłaliśmy pismo, że przez trzy miesiące nie dostałem od pana Tomasza ani złotówki, a więc wnosimy tutaj o egzekucję. Urosły odsetki, poszedłem do komornika, zaniosłem odpowiednie pismo od swojego adwokata i uzyskałem, uzyskałem odpowiedź tydzień później, że środki już powinny być na moim koncie w wysokości niecałe sześć i pół tysiąca złotych. A więc finalnie ja te pieniądze dostałem, ale nie mogłem uwierzyć w to, że pan Tomasz był na tyle głupi, żeby tych pieniędzy po prostu nie przelewać miesiąc po miesiącu, mimo ugody sądowej. Także to <laughs> było dla mnie mega zaskoczeniem, dlatego uważam, że jak ekipa remontowa już Cię raz oszuka, nie warto czasami iść im na rękę. Być może warto było tutaj pociągnąć temat i wyciągnąć od nich więcej niż te dwanaście tysięcy, włącznie no, z odsetkami, może sprawa by trwała dłużej. Natomiast ja w tamtym czasie pomyślałem, kurde, nie chce mi się po prostu jeździć do sądu, do Bochni, tak, żeby, żeby no nie wiem, ta sprawa może trwać rok, dwa, będę angażował mojego adwokata, Będę angażował swój, swój czas, swoją energię. Jeżeli się zgodził na sześć tysięcy, powiedziałem OK. Natomiast <laughs> jak było widać, dopiero komornik musiał te pieniążki ściągnąć. Udało się na szczęście te pieniążki ściągnąć z konta spółki, a więc te pieniądze trafiły do mnie bardzo szybko, ponieważ już tydzień po tym, jak zaniosłem pismo do komornika. A więc e, jakie są wnioski z mojej historii? No wnioski z mojej historii są takie, że należy dokładnie kontrolować harmonogram prac i nie przelewać pieniędzy za niewykonaną pracę. No można tego uniknąć, no nie rozliczając się z ekipą remontową ryczałtem. Ja szczerze mówiąc byłem wtedy trochę pod ścianą, chyba trochę spanikowałem, gdzieś tu em-, emocje weszły w grę, ponieważ no, moja pierwsza ekipa się wycofała, tu ta druga ekipa stwierdziła, ok, spróbujemy to zrobić, no czasowo się wyrobimy, no ale cena jest taka i taka, pięć tysięcy byli drożsi od mojej pierwszej ekipy remontowej, natomiast no, mając nóż na gardle zgodziłem się i co się okazało niepotrzebnie. Drugi punkt, próbuj się dowiedzieć, o co chodzi. No, jeżeli nie dostaniesz konkretnej odpowiedzi, albo ta odpowiedź jest niezgodna z rzeczywistością, to znaczy tej drugiej strony, trzeba działać szybko. Ja, ja tutaj próbowałem podpytać, co się stało, dlaczego wy opuściliście moje mieszkanie, dlaczego jednostronnie chcecie zerwać umowę albo unieważnić umowę, z jakiego względu. No, dostałem odpowiedź, jaką dostałem, którą dzisiaj tutaj zaprezentowałem, która mnie no, bardzo rozbawiła wtedy, bo kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi. No i pytając, dopytując o szczegóły, nie dostałem żadnej odpowiedzi. A więc trzeba działać w takim, w takiej sytuacji, jeżeli widzisz, że ktoś próbuje ci wcisnąć kit, jeżeli nie odpowiada ci na telefony, nie odpisuje na maile, wtedy trzeba działać szybko. I ja to zrobiłem, prosząc właśnie biegłego sądowego o opinię konstrukcyjną budowlaną, która to opinia no, była głównym dowodem w sprawie, ponieważ została sporządzona bardzo szybko, kilka dni po tym, jak ekipa remontowa zostawiła mieszkanie w takim stanie, w jakim zostawiła. Trzecia sprawa, no poszukaj adwokata, który ma doświadczenie w prowadzeniu podobnych spraw. Dlaczego? No dlatego, że on wie, co robić. On ma pewien, on ma pewien schemat działania i to on właśnie wiedział, że od razu trzeba uderzyć do takiego biegłego sądowego, który taką opinię zleci, którą taką opinię przygotuje, przepraszam. No i ostatni punkt, jeżeli ekipa <laughs> właśnie oszukała Cię raz, to zrobi to kolejny raz, czyli co? Dokumentuj wszystko. Jeżeli nie masz zaufania do ekipy, Nagrywaj rozmowy z nimi. Słuchaj, ktoś powie, ale to jest niezgodne z prawem. Tak, ale jeżeli, jeżeli jest słowo przeciwko słowu, albo mało tego, jeżeli na przykład są trzy słowa przeciwko jednemu słowu, bo nie spodziewam się, aby ekipa remontowa zeznawała na niekorzyść swojego pracodawcy, to w tym momencie nagranie rozmowy czy telefonicznej, czy nagranie takiej rozmowy dyktafonem podczas ludzi, albo podczas konkretnej rozmowy na mieszkaniu na temat zakresu prac, na temat płatności i tak dalej, to to sąd może dopuścić takie nagranie jako dowód pomocniczy. I wtedy taka osoba jest ugotowana, ponieważ jeżeli wie, że kłamała, a na nagraniu jest coś innego, to jest ugotowana. Także warto takie rzeczy robić, robić zdjęcia, filmy i, i nie pozwolić ekipie remontowej, która Cię raz oszukała, na dokończenie, na, na kontynuowanie prac remontowo-budowlanych, pod warunkiem, że oczywiście masz to dobrze, masz to dobrze udokumentowane. No i co? Myślę, że tyle na dzisiaj. Jeżeli macie pytania do mnie, jeszcze dodatkowo do tego, co powiedziałem, to serdecznie zapraszam. A kolejna sprawa, prosiłbym Cię o subskrypcję mojego kanału na YouTube. Tutaj pod tym filmikiem powinien być taki przycisk subskrybuj. Jeżeli Ci się podobało, a mam nadzieję, że tak, jeżeli cenisz również moje wcześniejsze posty na kanale, to bardzo będę wdzięczny, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, będziesz dostawał na bieżąco informacje o tym, że pojawiło się coś nowego. A więc z góry dziękuję i życzę miłego tygodnia. Cześć!